Odcinek dzisiaj. Mam taki mały pomysł. Przez to wam nagrywam ten odcinek, jest chyba 23 prawie. Przez to troszeczkę ciszej mówię. Dobra, nie patrzcie na gameplay. Czy możecie patrzeć? I mam taką małą informację. Szukam 10 na razie osób, czy widzów najlepiej, do grania chowanego lub top model, coś takiego, że po prostu będziemy grali niby na boty, tylko że po prostu się dobierzemy w dziesiątkę. I też bym chciał jakby założyć klub, w którym to będzie wszystko tam omawiane i jeszcze może jakiegoś, nie wiem jak to się ten, nie znam się to bardzo, więc tylko powiem, że może jakiegoś Discorda czy coś takiego, żeby po prostu pogadać, jakby jak wszystko to ustalić. Oczywiście mogę się też mylić z tym Discordem, że się tak da na przykład. Ja się tam naprawdę na tym temacie nie znam. I jakby zgłaszajcie się tam w komentarzach, może założymy jakiś klub. No, będzie moim zdaniem bardzo spoko. Dobra. Jeszcze dokończymy tego gameplaya, ale dziękuję za obejrzenie. Pa, pa.